Często, gdy zaczniemy szukać jakiegoś tam interesującego nas laptopa, to większość poradników czy artykułów jest poświęcona laptopom piętnastocalowym. Generalnie jest to najpopularniejszy rozmiar matrycy, <clears throat> który łączy tam ze sobą między innymi rozsądną wielkość ekranu pasującą do Full H D oraz do jego mobilności. Jednak co wtedy, kiedy chcemy coś, coś większego? Dzisiaj chciałbym Wam pokazać siedemnastocalowe modele laptopów nadających się do grania. Ale zanim przejdziemy do topki, e, podzielę się z Wami kilkoma moimi spostrzeżeniami. Przede wszystkim laptopów siedemnastocalowych jest znacznie mniej niż piętnastocalowych odpowiedników. Na X komie, gdzie, którym się posiłkowałem przy tworzeniu tego materiału, jest raptem dziewięć stron. Z czego większość tych modeli to tak zwane, jak ja to nazywam, powtórki. Czyli laptopy, które mamy jeden model, ale różniący się na przykład pojemnością dysku czy wielkością ilości pamięci RAM. Drugą rzeczą, jaką zauważyłem, to jeśli chcemy pograć coś rozsądnego, to potrzebujemy kwoty minimum cztery tysiące złotych. Są modele tańsze, ale zobaczycie też właśnie najtańszy model zacznę, które one po prostu nie mają wliczonej ceny Windowsa. Musicie na to zwrócić uwagę. Przeważnie koszt dodatkowej licencji przy zakupie modelu jak Lenovo czy Della to jest około czterysta do pięciuset złotych. Jeśli byście się decydowali na zakup oddzielnie Windowsa, to musicie liczyć w około sześć stówek. Linki znajdziecie oczywiście w opisie filmu. Będą one przekierowywać was głównie do sklepu X kom, ale jeśli znajdę odpowiednik na Ceneo, to również też Wam podlinkuję, żebyście mogli sobie znaleźć najtańszy egzemplarz. Zaczniemy od najtańszego, sensownego wyboru, jakim jest Lenovo IdeaPad L trzysta czterdzieści. Za trzy tysiące dwieście dziewięćdziesiąt dziewięć złotych otrzymujemy sprzęt bez systemu operacyjnego. Dopłata do wersji z Windowsem dziesięć Home wynosi pięć stówek, co wciąż jest kwotą poniżej czterech tysięcy złotych. Co mamy w środku? Sercem jest i pięć dziewięć tysięcy trzysta H, czterordzeniowy z ośmioma wątkami. W pamięci mamy osiem gigabajtów RAMów, D D R cztery oczywiście, dwa tysiące czterysta megaherców. I coś, czego nie znoszę w Lenovo. Mamy tutaj jeden slot na RAM, czyli maksymalnie włożymy szesnaście gigabajtów i do dodatku w single channel. Grafika na siedemnastocalowym ekranie Full H D I P S będzie generowana za pomocą G T X tysiąc sześćset pięćdziesiąt z czteroma gigabajtami pamięci G D D R pięć. Przestrzeń dyskowa dwieście sześćdziesiąt pięć gigabajtów S S D M dwa.
na liniach P C I Express. Teraz mamy dość spory przeskok cenowy, mianowicie cztery tysiące sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych i wciąż bez systemu. W tym przypadku jednak za system zapłacimy czterysta złotych. Jednak Asus TUF F X siedemset pięć ma również wiele więcej do zaoferowania niż poprzedni. Zacznijmy od serca, jakim jest A M D Ryzen siedem trzy tysiące siedemset pięćdziesiąt H. Tak jak i piątka jest to czterordzeniowy, ośmiowątkowy układ. Jednak taktowany ciut niżej, ale za to wspiera szybszą pamięć. Mamy tutaj osiem gigabajtów D D R cztery dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. I co najważniejsze, wciąż mamy wolny slot na pamięć RAM, więc możliwa jest dalsza rozbudowa i to dodatku w Dual Channelu. Na dane otrzymujemy pięćset dwunastogigabajtowy S S D M dwa, a nasza siedemnastocalowa matryca potrafi pracować tutaj z odświeżaniem stu dwudziestu herców. Układ graficzny również jest już znacznie wydajniejszy, a jest nim G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti z sześcioma gigabajtami G D D R sześć. Więc dopłata tysiąc złotych jest może dość wysoka, ale w zamian dostajemy znacznie wydajniejszy sprzęt niż w przypadku Lenovo. Kolejny Lenovo w zestawieniu, lecz tym razem prezentujący się znacznie lepiej niż poprzedni. Mamy już tu naprawdę mocny procesor w postaci i siedem dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt H. Sześciordzeniowy dwunastowątkowy układ z maksymalnym zegarem pracy cztery i pół gigaherca. Chociaż może mieć już małe problemy z utrzymaniem takich zegarów. Proc wspierany jest przez osiem gigabajtów pamięci D D R cztery dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Oczywiście w końcu mamy możliwość dołożenia kolejnego modułu. Dysk, jaki dostajemy na start w cenie, to M dwa o pojemności dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów. Niestety matryca pracuje z częstotliwością sześćdziesięciu herców. Układ graficzny to G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti, sześć gigabajtów G D R sześć. H P Pavilion Gaming jest dość ciekawą ofertą, jeśli chodzi o sklep X COM. Ze systemem Windows dziesięć kosztuje on pięć tysięcy pięćset dziewięćdziesiąt dziewięć złotych. Jednak kupując wersję bez systemu oszczędzimy aż tysiąc sto złotych. Brzmi ciekawie? Jest jednak jeden dość istotny haczyk i dziwny. Kiedy decydujemy się na wersję bez systemu, możemy wybrać wtedy tylko S S D dwieście pięćdziesiąt sześć gigabajtów zamiast obecnego w standardowej kwocie dziewięćset sześćdziesiąt gigabajtów. Miejcie to na uwadze. Reszta specyfikacji wygląda też dość zachęcająco. Mamy i pięć dziewięć tysięcy trzysta H, szesnaście gigabajtów D D R cztery w Dual Channelu dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców oraz G T X tysiąc sześćset sześćdziesiąt Ti, w tym razem w wersji Max Q. No i matryca siedemnaście cali, no to wiadomo, standard, bo takimi laptopami się zajmujemy, ale potrafi ona pracować z częstotliwością stu czterdziestu czterech herców. Idziemy coraz wyżej, jeśli chodzi o pułap cenowy, ale również wchodzimy w sprzęt z obsługą tak zwanego ray tracingu, chociaż w tym podstawowym stopniu. A to wszystko za sprawą Lenovo Legion Y pięćset czterdzieści, wyposażonego w układ G P U R T X dwa tysiące sześćdziesiąt. Producent sparował go z procesorem Intel i siedem dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt H, czyli sześć rdzeni dwanaście wątków. Pamięć, jaką otrzymujemy, to dwa moduły po osiem gigabajtów każdy, D D R cztery dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt megaherców. No i w końcu Lenovo daje nam pięćset dwunastogigabajtowy dysk S S D M dwa.
WoW. Bliźniaczym, jeśli chodzi o specyfikację odpowiednikiem wyżej wymienionego Lenovo jest H P Omen. Kosztuje on trochę więcej, ale mamy tę samą ilość pamięci RAM, taki sam procesor oraz G P U. Więc skąd wyższa cena? Ten model docenią osoby chcące posiadać matrycę z odświeżaniem stu czterdziestu czterech herców i taką właśnie posiada omawiany H P. Jakość wykonana też będzie troszeczkę wyższa niż w przypadku Lenovo. Czy dopłata aż tysiąca złotych ma sens dla tych stu czterdziestu czterech herców? Nie mi oceniać. Jeśli nie gracie gry e-sportowe typu Counter-Strike czy nie wiem, teraz Valorant, to zostańcie przy Lenovo. Jeśli jednak szukacie hmm, jak najpłynniejszego wyświetlenia obrazu właśnie dla gier e-sportowych, warto jednak chyba dopłacić do tego O M A. Acer Helios trzysta w wersji siedemnastocalowej jest to dość ciekawa propozycja dla osób mających osiem tysięcy złotych na laptop. Poza już wcześniej kilkukrotnie wspomnianą i siedem dziewięć tysięcy siedemset pięćdziesiąt H posiada on układ grafiki R T X dwa tysiące siedemdziesiąt, który już pozwoli na jakieś przyzwoite granie z nowymi bajerami od Nvidia. Tak poza tym na dane mamy pięćset dwunastogigabajtowego S S D K, a pamięć to dwa razy osiem D D R cztery dwa tysiące sześćset sześćdziesiąt sześć megaherców. Sama matryca potrafi pracować z odświeżaniem stu czterdziestu czterech herców. Dokładając raptem cztery stówki możecie spełnić mokry sen jednego gracza. Dwunastowątkowa i siódemka, szesnaście gigabajtów ramu, jeden terabajtowy nośnik S S D oraz R T X dwa tysiące siedemdziesiąt, a to wszystko okraszono dwustuczterdziestohercową matrycą Full H D. Jest również coś dla miłośników L E D ów. Nie są one tylko na klawiaturze, ale podświetlają spód obudowy, dzięki czemu na przykład podświetla się nasze biureczko. I ostatnie urządzenie to jest coś, może raczej w formie ciekawostki, laptop w cenie przekraczającej wartość mojego samochodu, kosztujący jedyne dwadzieścia jeden tysięcy Dell Alienware M siedemnaście R dwa. Jest to prawdziwa maszyna do grania i pracy. Mamy tutaj desktopowy procesor i dziewięć dziewięć tysięcy dziewięćset osiemdziesiąt H K. Jest to szesnastowątkowy układ, który może pracować z częstotliwością nawet pięciu gigaherców. W tej cenie jednak pożałowano pamięci RAM. Mamy tylko szesnaście gigabajtów. Można już by w sumie wymagać w tej cenie tych trzydziestu dwóch. Nie zawodzi tu natomiast przestrzeń dyskowa. Mamy dwa razy dysk S S D P C I Express o łącznej pojemności dwóch terabajtów. Za układ graficzny odpowiada tutaj R T X dwa tysiące osiemdziesiąt Max Q i będzie mógł on generować obraz na matrycy stu czterdziestoczterohercowej. Szkoda trochę, że to tylko Full H D. Jacyś chętni?
Tak prezentuje się dziewięć urządzeń, które bym polecił Wam do grania w przekątnej siedemnastu cali. Oczywiście ta dziewiąta propozycja to, jak ktoś się na nią zdecyduje, napiszcie w komentarzach. Jestem ciekaw, czy ktokolwiek to kupi z moich widzów. A tym razem czasem zapraszam na następne odcinki. Mam nadzieję, że materiał się podobał. Jeśli tak, to wiecie co robić. Fajnie też jak klikniecie ten czerwony pierdolnik pod filmem, czyli subskrypcję. Trzymajcie się, cześć.